Tu by się przydało, bo te niestety miejsca są dosyć pomarszczone przez kobiety, gdy się uśmiechamy dużo. No dobra. Powiedzmy, że jest, prawda? Powiedzmy, że jest. Przepraszam Was, że tam patrzę, ale tam mam lusterko postawione jeszcze. To mój pierwszy filmik, więc nie mam swojego dobrego ustawienia, także to będzie pierwsze próbne ustawienie. To teraz tak, podkład. Do tego podkładu jest oczywiście dołączona taka gąbeczka. Tak ona wygląda. Ona raczej tak średnio rozprowadza ten podkład. Ja preferuję swoje palce. Nic na pewno nie zastąpi naszych palców, dlatego zaczynam nakładać podkład. Zaczynam od nosa. Nie wiem, czemu zaczynam od nosa. Ja już tak mam. Zaczynam od nosa zawsze. Tak łatwiej mi to idzie. Zaczynam od nosa. Smaruję potem brodę, jak widzicie. Tutaj mam zawsze dużo takich krostek, nie wiem od czego, być może od keczupu. Rozprowadzam ten podkład. Jak widzicie, go prawie nie widać tutaj, w tym świetle zupełnie. Rozprowadzam go jak najdokładniej. Tak naprawdę nie polecam podkładów o tej porze roku, ponieważ nie są zbyt potrzebne. Jeżeli ciało jest ładnie opalone, jeżeli twarz mamy opaloną, to bardzo ładnie wygląda i nie trzeba się smarować niczym. Poza tym tutaj widać, kolor jest bardzo podobny, nie ma różnicy, także nic się nie stanie, jak nie pomalujecie, prawda? Dajmy tej skórze trochę odpocząć, ona po całym roku, po zimie jest jednak przemęczona. Tak, co nam zostało? Tutaj to miejsce nam zostało. Tutaj pamiętajcie, tutaj zawsze nad brwiami, ponieważ tutaj często da się zauważyć, że dziewczyny te miejsca omijają i potem mają takie białe plamy. To wcale nie jest fajne. O, tak. I pamiętajmy, żeby tutaj jednak zadbać o te okolice, żeby nie otrzymać tego efektu maski. No to sztucznie strasznie wygląda. No tak, smarujemy dalej, tu pamiętając o tych okolicach. Ja niestety mam takie żyłki, mam tutaj chyba cienką bardzo skórę i zawsze staram się je jakoś przykryć, bo to raczej niezbyt wygląda. I tutaj tak samo mam taką żyłkę, jak widzicie, każda ma swoje problemy i próbuję je zawsze ukryć. Okejcie.
Mam nadzieję, że cokolwiek widzicie. No, na pewno każdy z Was już nieraz smarował się podkładem, także to nie jest żadna sztuka. Może trochę na powieki swoje położę, żeby miały ładniejszy kolor, ładniej wyglądały. Ok. To najważniejsze miejsca, na których mi tak naprawdę zależało, już mam pomalowane. Teraz tak, zacznę od swoich brwi, bo moje brwi są dosyć niezbyt. Jak widzicie, tu mam jakby przejechane żyletką, już tak mam od urodzenia, więc muszę to jakoś zawsze przykrywać. Ogólnie pamiętajcie o tym, że jeżeli malujecie się cieniami Inglota, to raczej polecam zacząć od nich, a potem podkład, bo one się tak strasznie usypują, mnie to tak wkurza, że to trzeba potem zmywać. No, tu są niestety, mają małe niedociągnięcie w tym, że się strasznie osypują. No dobrze, to brwi, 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 czyli jak Wam mówiłam, biorę tą paletkę, biorę ten kolorek i malujemy. To naprawdę malowanie dużo, dużo daje. Teraz można dużo przykryć, ale pamiętajcie, że natury czasami się nie oszuka, przecież nie doczepię sobie tam włosków, prawda? Ale przykryć to bardzo zgrabnie można. W następnych filmikach na pewno Wam pokażę, jak reguluję sobie brwi. To każdego na profilu jest obowiązkowe. Ja muszę to praktycznie codziennie robić, ponieważ one są dosyć takie bujne i nie do ułożenia. No ale nie jest źle, jakoś z nimi walczę. Okej, może jeszcze tutaj troszeczkę poprawię. Dobra, widzicie, to wygląda w ten sposób póki co. Tutaj trochę za dużo sobie rozmazałam, ale to nieważne, nie będzie widać. To teraz tak, teraz nasze cienie. Zaczynam od jakiegoś delikatnego cienia. Może tego, którego prawie nie widać, ale on coś tam na pewno nam da. I malujemy całą powiekę właśnie tym cieniem. Możemy nawet wyjechać pod brew naszą. On bardzo ładnie nam tu będzie wyglądał. Drugie oko.
Okej, dobra. To teraz czegoś mocniejszego, czyli tego perłowego, beżowego biorę. I teraz tak. Widzicie różnicę na pewno. Nakładam na ruchomą część powieki w miarę równomiernie, co nie jest wcale takie łatwe. Okejcie, to wygląda tak póki co. I drugie oko. Okej, dobra. Dobra, to wygląda na razie w ten sposób. Teraz biorę swój brązowy kolorek i zaczynam mniej więcej od tego momentu malować aż do końca. Zaraz zobaczycie, w jaki sposób. Nie chcę, żeby pokrywał całą powiekę po prostu. Proszę bardzo. Trochę więcej może. On bardzo, bardzo ładnie podkreśla nam oczy. Ogólnie uważam, że brunetki z niebieskimi oczami to mają trochę gorzej w malowaniu. Trochę mniej rzeczy pasuje i jest trudniej pomalować oczy, żeby to ładnie wyglądało. Ok, to będzie mniej więcej tak wyglądało. Teraz z drugiej strony. Mam nadzieję, że cokolwiek tam będzie można zobaczyć. Zaraz Wam przybliżę, jak wygląda oko. Ok, dobra. W tym świetle, że powiedzmy widać. Mam nadzieję, że widzicie. I teraz tak. Proponuję Wam, żeby bardziej podkreślić te oczy, użyć tego naszego matowego, grafitowego, by, zaraz Wam pokażę, może użyję nawet tego samego pędzelka, potem rozmarzę tym okrągłym i zrobić taką literkę V przy oczach. Nabieramy trochę tego, proszę zobaczyć.
I malujemy taką literkę V. I ją będzie trzeba rozmazać zaraz. Tylko na drugim oku sobie namaluję. Tak. I tak. To kształt oka nam bardzo pomaga. Ok. Zaraz to rozmażemy. Biorę sobie pędzelek. Dosyć ten makijaż jest efektowny, muszę powiedzieć. Bardzo ładnie wygląda. Przynajmniej mnie się bardzo, bardzo podoba. Trochę czarnego powinnam dodać. Niestety. No. Tak. Tak to będzie wyglądało. Proszę bardzo. Może jeszcze trochę to maluję. Ok, jest dosyć delikatnie, jest bardzo ładnie. Tak mi się wydaje. No i teraz czas na tusz do rzęs. No, to żadna sztuka, prawda? Malować sobie rzęsy. Niestety moje rzęsy nie reagują w ogóle na zalotkę i nie chcą się podkręcać. Są proste i głupie. Tutaj tak naprawdę nie potrzeba żadnej kredki do oczu. Ten makijaż sam sobie bardzo ładnie wygląda. No, staramy się jak najdokładniej, jak najbliżej tej linii rzęs pomalować nam oczy, podkręcić końcówki. Proszę bardzo. Tak wyglądają nasze oczy. A na dole nie musicie malować. Znaczy jak ktoś chce, ja mam w miarę długie, także mnie to nie przeszkadza. I teraz bronzer. Bronzer. I teraz tak, nie uśmiechamy się jak głupi do sera, żeby pomalować bronzerem, ponieważ najczęściej mamy taką zwykłą raczej twarz, a nie śmiejącą się, prawda? Dlatego musi to w miarę naturalnie wyglądać. Użyjemy trochę bronzera, on nie jest już zużyty, no ale coś tam będzie widać. I podkreślamy swoje policzki.
To naprawdę dużo, dużo daje kobiecie, kiedy się pomaluje. Zupełnie inaczej twarz wygląda. Tak. No dobra. Może z tej strony trochę przesadziłam, ale... Tak. I tak wygląda nasza twarz. I pozostaje nam tylko jeszcze błyszczyk. Tak naprawdę, ale to już bez różnicy, jaki błyszczyk sobie wybierzecie. Ja wybiorę sobie jakiś taki zwykły, nie wiem, gdzie nawet go kupiłam. Nieważne, ważne, żeby podkreślał nasze usta. Proszę bardzo. Tak wygląda cały efekt, cały makijaż zrobiony. Zaraz zrobię fryzurę, to już będziecie mogli ją zobaczyć w następnym filmiku. Ja Wam na dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.